<laughs> Dlaczego? Dlaczego on umarł? Dlaczego dzisiaj? <laughs> Przecież jutro miał dostać wypłatę. K***a, kosmetyczka, balejarz, tipsy. Manikir, pedikir, botoks, lifting. Kryśce stówę muszę oddać. Jezu, zróbże coś! Jezu, on żyje! Nie wiem, jak mam ci dziękować.
Ale ja wiem jak. Proszę.
Co to jest?
Rachunek za cud.
Od kiedy za cud się płaci? I czemu tak k***wa drogo?
Od kiedy mamy kryzys? Pierdoleni Amerykanie. Pierdolę trupy! Zostaję ninja!
Kochanie, ja żyję!
Złożę reklamację.
Co?